Szanujmy te rozwiązania jesienne i korzystajmy, póki mamy je w tak dużej ilości, ale też wiele z nich nadal jeszcze nie ma mocno obciętych dawek w porównaniu do tego, co może się pojawić. Przy rozwiązaniach nalistnych zwalczamy miotłę tylko tą, która jest w tej chwili, czyli jeżeli wykonaliśmy zabieg piętnastego października, to wschody z kolejnego tygodnia już będą sobie dowolnie wschodziły.
Jeżeli chodzi o flufenacet, to jest substancja, która typowo działa przez glebę, czy jej działanie na części nadziemne, na nie wiem, jeden, dwa liście też występuje?
Gleby lekkie z dobrą wilgotnością, gdzie te opady nam się rozłożą, to znowu światło do tego, że niższa dawka ma szansę zadziałać.
Tam, gdzie jest orka, jest mniejsza potrzeba, żeby ten sulfonylomocznik dodać. Tam, gdzie jest bez orka, gdzie mamy większe te samosiewy rzepaku, trzeba jednak go dodać, żeby te samosiewy zwalczyć. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu, w filmie z serii Uprawiamy zboża jesienią. Dzisiaj dobrnęliśmy w końcu do tematu chwastów, czyli tego zabiegu, który jest najczęściej wykonywany jesienią w plantacjach, na plantacjach zbóż. Moim ekspertem jest dzisiaj doktor habilitowany profesor Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu Łukasz Sobiech, z którym porozmawiam o tym, jak zwalczać miotłę, jak zwalczać chwasty dwuliścienne, tak żeby to zrobić dobrze. I przy okazji chciałbym Wam przypomnieć jeszcze osiemnastego październik, piątek, Dni Pola Kukurydzy w gminie Komorniki pod Poznaniem. Kto z Was jest chętny, żeby wziąć udział w tym wydarzeniu, zobaczyć publiczny zbiór kukurydzy, posłuchać między innymi pana doktora Jerzego Pruchnickiego, proszę piszcie na e myślnik pole małpa w p kropka p l. Tam Wam prześlę więcej informacji, jak w tym wydarzeniu można uczestniczyć. A teraz już nie przedłużając, wracamy do zbóż, wracamy do chwastów. Miłego oglądania. W tym odcinku chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, jak przeprowadzić odchwaszczanie jesienne w takich standardowych przy-, przypadkach, jak mamy na polu miotłę i chwasty dwuliścienne. No miotła można powiedzieć, że jest typowym przykładem, ale takim typowo nietypowym, bo może być od-, odporna, może być wrażliwa. To jest na pewno najbardziej rozpoznawalny chwast w Polsce i taki, który sprawia nam najwięcej problemów. To widać w szczególności na wiosnę. W szczególności wtedy, kiedy ktoś przesuwa ten zabieg na wiosnę i jeszcze wykonuje go bardzo późno. E, powiedz mi, Łukasz, czy możemy pokusić się o takie stwierdzenie, że mm, dobry preparat na jesień powinien składać się z jakichś elementów takich typowych do tego, żeby on był w pełni skuteczny?
Jeżeli chodzi o podejście do zwalczania miotły jesienią, to no, mamy jeszcze szerokie spektrum substancji.
To, o czym zawsze powtarzam nie tylko studentom, ale rolnikom na szkoleniach, szanujmy te rozwiązania jesienne i korzystajmy, póki mamy je w tak dużej ilości, ale też wiele z nich nadal jeszcze nie ma mocno obciętych dawek w porównaniu do tego, co może się pojawić. I tak naprawdę dzięki temu, że stosu- będziemy stosowali te różne rozwiązania w większych dawkach, odwlekamy na naszych polach problem uodpornienia się miotły. Bo myślę tutaj o takich substancjach jak chlorotoluron, zobaczmy, że wypadł nam izoproturon z tej samej grupy. Mamy diflufenikan, mamy pendimetalinę, e, mamy prosulfokarb, mamy flufenacet, o którym też możemy dużo mówić, jaka będzie jego przyszłość, bo jest niepewna. No i tych rozwiązań znaleźlibyśmy jeszcze kilka, pojawi się też kilka e, nowości, jeżeli chodzi o, o, o rozwiązania jesienne, aczkolwiek to nie będą nowe mechanizmy, czy jeden będzie, powiedzmy, bardzo przełomowy, a tak naprawdę odkryty w latach osiemdziesiątych, ale to wchodzimy już mocno w detale. Natomiast zostają nam tak naprawdę wiosenne rozwiązania dwa. Dwa mechanizmy działania. Mechanizm działania pierwszy i drugi według H R A C, czasami stosowane już jesienią. Specjalnie odwlekłem to, przeskoczyłem do wiosny, bo już te rozwiązania są stosowane w momencie masowych wschodów miotły zbożowej jako późna aplikacja, czy w tych rejonach, gdzie nie sprawdzają się zabiegi doglebowe, e, odkładane są jako właśnie wygodny zabieg nalistny, późno jesienny, ale tak naprawdę on rozwiązuje problem tylko tu i teraz.
Tego, co już wyszło.
Dokładnie. Nie działa nam to na cały okres przedłużającej się wegetacji zimowej, a tak naprawdę jeżeli zastosujemy rozwiązania doglebowe oparte o te substancje, to mówimy o tych kilku tygodniach dodatkowego działania danej substancji, czy, czy nawet może, może to wchodzić w miesiące, w zależności od przebiegu wegetacji. Natomiast przy rozwiązaniach nalistnych zwalczamy miotłę tylko tą, która jest w tej chwili, czyli jeżeli wykonaliśmy zabieg piętnastego października, to wschody z kolejnego tygodnia już będą sobie dowolnie wschodziły.
Mhm. E, czyli tak naprawdę z jednej strony fajnie, że mamy te rozwiązania stosowane też na tą jesień, no bo daje to nam szersze możliwości zwalczania, no ale z drugiej strony trochę też ograniczamy się do ewentualnych korekt wiosną, nie? No bo to może tutaj powodować duże problemy. E, flufenacet jest na pewno tą substancją najczęściej stosowaną obecnie w zwalczaniu miotły zbożowej. Też jak gdyby to, że ta substancja czynna uwolniła się kilka lat temu, uwolniła też jak gdyby rynek, prawda, w kontekście stosowania. I faktycznie można powiedzieć na dzisiaj, że tam, gdzie jest flufenacet stosowany na jesień, tam jest na pewno czysto. Jak gdyby nie ma uodpornień miotły, nie ma problemu z miotłą w większości przypadków. Są jakieś skrajne, zawsze one się mogą znaleźć. Ale jest to substancja czynna, która również mm, produkuje dużo pytań. Ile tych gramów podać, żeby tą miotłę zwalczyć, czyli Ludzie szukają takich uproszczeń, których my nie lubimy, tak? W kontekście jasnej de- de- deklaracji dawki. Czy sto gramów, czy sto dwadzieścia pięć gramów, czy może jeszcze więcej. To zależy od kilku czynników. Od, od jakich, jakbyś mógł powiedzieć w kontekście dobrania ilości substancji czynnej.
Oczywiście pierwsze pytanie, w którym momencie aplikujemy herbicyd? Czy to jest aplikacja typowo doglebowa, czy jednak już nalistna i widzimy, że zaczynają wschodzić nam pierwsze e, miotły. Tu oczywiście gleby ciężkie, idziemy wyżej z dawką niż na glebach lekkich. Gleby lekkie z dobrą wilgotnością, gdzie te opady nam się rozłożą, to znowu światło do tego, że niższa dawka ma szansę zadziałać. Natomiast jeżeli idziemy w zabiegi powschodowe substancją działającą doglebowo, wtedy te dawki muszą być odpowiednio większe. Powiedzieliśmy o rodzaju glebie, gleby, powiedzieliśmy o wielkości chwastów. No, warto też wspomnieć o tym, jaki partner jest stosowany i czy jest to rozwiązanie gotowe w sensie jakości formulacji danego preparatu, czy dodajemy do naszego rozwiązania adiuwant.
Sformułowane.
Tutaj zwracamy szczególną uwagę, że jeżeli dodajemy substancję jak na przykład diflufenikan, który jest inhibitorem barwników, w tym momencie tworząc złożone mieszaniny, czy dodając adiuwanty i stosując je powschodowo, możemy spowodować przemijające przebarwienia na, na liściach, szczególnie pszenicy, ale jeżeli chodzi o rozwiązania doglebowe, tutaj jest wskazane właśnie dodatki adiuwantów doglebowych dla przytrzymania w wierzchniej warstwie gleby tych rozwiązań i wtedy możemy mówić o tym, że ta mniejsza dawka, czyli przyjmijmy bliżej stu gramów i, i, i tych dolnych rozwiązań sto dwadzieścia sto ma sens i będzie nam skutecznie działało. Co ważne, powiedziałeś, że masowe czy uwolnienie tej substancji powoduje, że ona bardzo dobrze działa. Ona bardzo dobrze działa, ale pamiętajmy też, nie możemy jej nadużywać. No niestety Unia Europejska już tutaj zrobi pewne regulacje w tej kwestii w najbliższych latach, ale zobaczmy, że w Niemczech mamy już odporności na flufenacet. Badania monitoringu odporności już od lat wskazują uodpornienia na flufenacet, więc oczywiście nie ma substancji bez wad. Nadużywanie każdego rozwiązania powoduje uodpornienia.
Mhm. Jeżeli chodzi o flufenacet, to jest substancja, która typowo działa przez glebę, czy jej działanie na części nadziemne, na nie wiem, jeden, dwa liście też występuje? No bo często mamy, mamy takie ap-, ap-, aplikacje na między pierwszym a trzecim liściem pszenicy, gdzie często ta miotła też już kiełkuje z gleby.
Tak, jeżeli mówimy o mechanizmie działania, to zdecydowanie jest to przez glebę, aczkolwiek jeżeli mówimy o tym, na jakie chwasty aplikować, bo tu musimy sobie to oddzielić, zdecydowanie te rozwiązania, kiedy widzimy już chwasty, kiedy mamy wykształcony pierwszy, drugi liść, w tym momencie jak najbardziej te rozwiązania będą skuteczne, ale już nie tak jak wtedy, kiedy robimy to doglebowo, kiedy ten chwast zaczyna kiełkować, albo kiedy dopiero trafimy go idealnie w momencie kiełkowania.
Mhm. Tak naprawdę Patrząc na to, jak w praktyce są stosowane herbicydy na jesień, no to mm, chociażby z układu produktów, które są na rynku, tym takim najbardziej popularnym terminem to jest między pierwszym a trzecim liściem pszenicy, bo często też jednak zależy nam na tym, żeby chwasty dwuliścienne, które, które występują na polu, żeby one też już chociażby były w fazie tych siewek, aby preparat mógł w pełni skutecznie je zwalczyć. I ważna informacja, która mi się tutaj też nasuwa, to jest taka, że, że miotła nie kiełkuje najczęściej razem z pszenicą, prawda? Jak gdyby ona się pojawia chwilę później, dlatego to okno zabiegowe między pierwszym a trzecim liściem, ono jest, można powiedzieć, dla większości produktów bardzo dobrym oknem do stosowania, tak żeby był produkt w pełni skuteczny.
No jeżeli mówimy o tych bardzo szybkich aplikacjach, na przykład na szpilkowanie, to, to w tym momencie pamiętajmy o tym, że to jest bardzo dobre rozwiązanie na miotłę, ale w niektórych przypadkach może być ryzykowne dla samej pszenicy czy innych gatunków zbóż. Natomiast tu warto zwrócić uwagę, że te rozwiązania nigdy nie idą same, tak? Mamy wiele tych substancji, które wymieniliśmy, miotłobójczych, mają też e, szerokie kompendium, jeżeli chodzi o inne chwasty dwuliścienne, więc e, oczywiście z tych akurat, o których do tej pory rozmawialiśmy, działają bardzo szybko we wczesnych fazach rozwojowych, czyli, czyli tutaj właściwa aplikacja, ale dobrą mieszaniną będzie taka mieszanina, w której dobierzemy komponenty zwalczające miotłę różnymi mechanizmami działania, ale zwrócimy uwagę na te chwasty, które no, stają się języczkiem uwagi od lat, tak? Czyli będziemy mieli rozwiązania na przede wszystkim chabra, to chwast, o którym mówię od lat, e, który naprawdę e, jest już dużym zagrożeniem, a będzie tylko coraz większym. Nadużywaliśmy tribenuronu, e, mamy już na niego uodpornienia, więc w tym momencie stosowanie dużych dawek chlorotoluronu często wiąże się z ryzykiem uszkodzeń pszenicy, więc wielu rolników odchodzi od tej substancji i tu staje nam się to dużym problemem. To taka diagnoza, dlaczego właściwie ten chaber, no ale nie tylko sam chaber. Zobaczmy też, że mamy bodziszek, tak? Mamy bodziszek, mamy przetaczniki. No tutaj poszukiwanie tych rozwiązań, jeżeli chodzi o dobre rozwiązanie na przetaczniki wiosenne, no to mamy na przykład pyroksulan, tak? No ale musimy czekać do wiosny. W tym momencie, jeżeli w mieszaninie mamy na przykład prosulfokarb, wtedy te przetaczniki no, będą bardziej uzupełnione.
Ale typowa D F K też ma działanie bardzo silne na przetaczniki, więc jak gdyby też szukając rozwiązań konkretnie pod jesień, no to tutaj no, D F K często jest tym składnikiem pomocniczym, który nam, czy to fiołka, czy przetaczniki czyści bardzo dobrze.
Dokładnie. Zwłaszcza przede wszystkim fiołek, tak? Bo tutaj to jest języczek uwagi, jeżeli chodzi o przewagę tej substancji, jeżeli mówimy o diflufenikanie, właśnie zwalczanie fiołka w bardzo niewielkich dawkach. Tutaj znowu możemy dojść do tego, jaka to ma być dawka. Trudno to jednoznacznie odpowiedzieć.
Jest to bardzo dobrze działająca substancja, no ale jeżeli mamy masowe występowanie fiołka, wtedy te dawki musimy mieć większe. Pytanie też, czy trafimy idealnie w fazy rozwojowe, bo ten fiołek możemy mieć w fazie pierwszej li-, pary liści, czy nawet liścieni, ale możemy już mieć rozwiniętą dość mocno rozetę i wtedy ten problem no, będzie wymagał dużo większych dawek. Wiemy też o, o stosowaniach diflu-, zastosowaniach diflufenikanu na wiosnę.
W praktyce takiej mojej te pięćdziesiąt gramów to jest takie absolutne też minimum w kontekście fiołka i przytarczniku, prawda? Jeżeli chodzi o te dwa tylko gatunki dwuliścienne, no to pięćdziesiąt gramów i im wyższa dawka do maksymalnie stu pięćdziesięciu, prawda, jak pamiętamy, przy tych, przy tych rejestracjach solo, no to tam nam się to spektrum zwiększa po przytulie, prawda, czy też po miotłę jako wspomaganie przy...
Pytanie, jaka przytulia, w jakiej fazie, ile okółków, bo jeżeli mówimy o dużej przytuli, tutaj oczywiście te rozwiązania nie są tak skuteczne, ale przy tych wczesnych aplikacjach faktycznie ta przytulia może być wyeliminowana.
Mhm. Wspomniałeś o chabrze, wspomniałeś o, o bodziszku, wspomniałeś o przytuli. To na, naprawdę te trzy gatunki chwastów bardzo łatwo można połączyć z, halau, z haloksyfenem, czyli z Arylexem, bo to jest ta substancja czynna, która już nie jest taka młoda, bo ma bodajże pięć sześć lat na rynku jesiennym, ale mm, Arylex bardzo dobrze powschodowo na listnie zwalcza te, te gatunki chwastów. I te produkty, które mają w swoim składzie Arylex, faktycznie charakteryzują się tym, że czy to jest bodziszek, czy przytulia, czy także chaber, który może solo tej wrażliwości nie ma w pełnej, ale w formulacji gotowej z innymi substancjami czynnymi już tak. To jest rozwiązanie, które można w praktyce ocenić bardzo dobrze, jeżeli chodzi o to, co te chwasty dwuliścienne trudne zwalcza.
Dokładnie. Tutaj mm, haloksyfen to jedno, ale pamiętajmy o tym, że zastosowanie tego we właściwej formulacji, tu naprawdę mm, różnica w wielu doświadczeniach, można powiedzieć, jest widoczna gołym okiem, ale nie zapominajmy też o innych substancjach, bo mamy na przykład florasulam, tylko pamiętajmy o tym, że florasulam to ten sam mechanizm co tribenuron, czyli ta uodpornienia, jeżeli już występowały po tribenuronie, to florasulam też będzie działał tutaj dużo słabiej. Mamy rozwiązania oparte o regulatory wzrostu, ale tu głównie myślimy o wiośnie. Mówimy też o chabrze, którego zwalczamy w innych uprawach wcześniej, czyli mówimy o chlopyralidzie na przykład, tak, który z powodzeniem możemy stosować w rzepaku czy w uprawie buraków cukrowych, ale mówimy o ograniczaniu potencjału występowania właśnie chociażby chabra właśnie już w uprawie, pod kątem uprawy zbóż.
Jeżeli chodzi o chaber, to chyba to też nie będzie chwast dla wszystkich naszych widzów, prawda? Bo on występuje w szczególności na glebach takich lekkich, prawda? Tam, gdzie mamy bardziej mocne, bardziej zwięzłe gleby, tam chabra raczej nie ma.
Dokładnie, aczkolwiek książkowo przyjęło się, że chaber powinien występować na glebach kwaśnych i lekkich, ale tu już dajemy do oceny naszym widzom, jakie mają gleby, I, i, i czy tam występuje chaber, bo niestety ekspansja chabra e, idzie w kierunku również dobrych pól i na tych dobrych jakościowo polach o wysokiej zasobności próchnicy, o dużym kompleksie sorpcyjnym też ten chaber zaczyna się nam pojawiać.
Okej, z ostatnich takich chwastów ciekawych e, występujących na jesień to są, to są samosiewy rzepaku. No wydawałoby się, że bardzo łatwy chwast do zwalczania, prawda? Bo kilka gramów sulfonylomocznika tak zwanego, czy to będzie tribenuron, czy to będzie florasulam, czy substancje, które były wycofane kilka lat temu, czy chociażby metsulfuron, który też jest stosowany, no to nam załatwia sprawę. Tylko, tylko właśnie pytanie, czy zawsze ten sulfonylomocznik jest potrzebny, żeby samosiewy rzepaku zwalczyć, czy są sytuacje, w których on nie jest konieczny?
Znaczy pytanie, który to jest rok po uprawie rzepaku, zwróćmy na to, na to uwagę, jaki jest duży potencjał tego rzepaku w glebie. Jeżeli to jest zaraz po, no to oczywiście wtedy zwracamy uwagę na to, że ten potencjał jest ogromny, ale systemy nowoczesnego podejścia do rolnictwa mówią nam o tym, aby maksymalnie na ściernisku jeszcze zabiegami agrotechnicznymi, nie mówię tutaj o glifosacie, ale o zabiegach mechanicznych, jesteśmy w stanie kilkukrotnie wykonując takie zabiegi, no ale to jest praco i kosztochłonne, wykonać na ściernisku, ale dalej oczywiście jeżeli mamy system uprawy uproszczonej, no to troszeczkę inaczej będzie to wyglądało niż przy systemie orkowym, tak? Więc tutaj też dobierajmy w zależności od systemu uprawy, od dynamiki wschodów, kiedy mamy te chwasty bardzo małe, wtedy rozwiązania nie tylko oparte o sulfonylomoczniki mogą być wystarczające.
Czyli wprost, tam gdzie jest orka, jest mniejsza potrzeba, żeby ten sulfonylomocznik dodać. Tam gdzie jest bez orka, gdzie mamy większe te samosiewy rzepaku, trzeba jednak go dodać, żeby te samosiewy zwalczyć.
Coś kosztem czegoś. Skoro zabieramy coś naturze, to musimy w ten sposób to oddać, tak?
Mhm. Rozwiązania jesienne są coraz bardziej skuteczne na przestrzeni ostatnich przynajmniej kilkunastu lat, bo nie wiem, te piętnaście lat temu mm, mieliśmy sytuację, gdzie często trzeba było poprawiać na wiosnę, ale to wynikało też z zim, jakie były, z ilości wody. I tak naprawdę w tym sezonie mieliśmy podobną sytuację, bo zima i przedwiośnie były mokre, przynajmniej w połowie Polski, i nie zawsze te zabiegi jak gdyby jesienne były w pełni skuteczne. Czyli musimy wziąć poprawkę na to, że rozwiązanie mm, stosowane na jesień nie zawsze trzyma nam długo, tak? Od tego, jak długo będzie trzymać, to zależy od ilości wody, tak? Jaka nam, nam, nam spadnie i od jakich jeszcze czynników może to zależeć.
No tu przede wszystkim zwracałbym uwagę na fazę rozwojową, długość zim, wody, temperatury, temperatury w trakcie zabiegu również, to, to jest też ważne.
Temperatury?
Ale pytanie, czy też w jakiś sposób nie podsumowując tego, bo tych czynników ryzyka mamy wiele, zarówno na jesień, jak i na wiosnę. Znowu wiosną nie jesteśmy w stanie wjechać na pole, no więc pytanie, Ten zabieg jesienny powinien być wykonany. Tutaj czy warunki pogodowe mamy takie czy inne, ja uważam, że to jest taka solidna podstawa. Nawet jeżeli na naszym polu nie mamy pełnej presji chwastów już jesienią, to skupmy się na tych, na których mamy. Czyli jeżeli mamy miotłę i pojawia nam się na przykład chaber, albo mamy miotłę i pojawia nam się przytulia czy fiołki, to skupmy się tylko na tych gatunkach. Ewentualnie jeżeli mówimy o późnych aplikacjach, no to w tym momencie to spektrum już jest dużo większe. Przedłużająca się jesień, no to oczywiście szeroka gama chwastów, o której mówiliśmy już wcześniej, zwłaszcza z tymi chwastami trudnymi, jak bodziszki, jak przetaczniki, jak właśnie chaber. Wtedy to rozwiązanie no, już musi być szersze.
Zachęcamy do tego, żeby jesienne zabiegi wy- wykonać wszędzie tam, gdzie mamy terminy op- optymalne i przyspieszone siewu. Ja tak z perspektywy czasu i doświadczenia myślę, że jeżeli ktoś sieje zboża po kukurydzy późno zbieranej, czy po burakach, czyli sieje gdzieś tam, nie wiem, początek listopada, to to są takie plantacje, które można z czystym sumieniem przesunąć na odchwaszczanie wiosenne, bo tam jak gdyby presja chwastów będzie bardzo mała na początku, bo kiełkują, znaczy mają gorsze warunki do kiełkowania. Krótszy dzień,
Jeżeli mówimy o, o samej masie chwastów, tak. Natomiast jeżeli mamy problem na takim polu na przykład z miotłą, która się nam uodparnia, to mimo wszystko skorzystajmy z zabiegu jesiennego, nawet jeżeli są warunki do siewu, to, to skorzystajmy chociażby typowo zabieg miotłowy, żeby użyć tych szerszych spektrów, jeżeli chodzi o mechanizmy działania, a dopiero wiosną poprawiać.
typowo na miotłę.
Oczywiście to jest rozwiązanie wygodne, ono wystarczy zazwyczaj tylko wiosenne, ale jeżeli myślimy o tym długoterminowo, to powinniśmy wejść już na jesień, aby tą strategię antyodpornościową stosować.
Czyli jak zawsze, analizować, myśleć, przewidywać, patrzeć, co mamy, co się może wydarzyć, co stosujemy, nie tylko pod kątem nazwy produktu, ale też chociażby przede wszystkim substancji czynnych, które są w tych produktach i mechanizmów działania i formulacji, bo formulacja to jest właśnie to, to jest taka cecha często niedoceniana, taki czynnik niedoceniany, nie?
Ale też formulacji.
Bo faktycznie dużo jest rozwiązań, które składają się ze składaków dwóch, trzech produktów, które stosowane są w dawkach niższych niż te pełne, więc mamy automatycznie mniej formulantów, adiuwantów, które są w nich zawarte, prawda, więc w szczególności tam warto dodawać te adiuwanty z zewnątrz albo opierać się o produkty, które są sformułowane w jednym preparacie, bo tam mamy jednak przebadane to od A do Z w kontekście tego, ile jest różnych koformulantów, które wspomagają działanie substancji czynnych.
Dokładnie, ale też zobaczmy, nawet producent formułując dany preparat, jeżeli ma zastosowanie typowo doglebowe, ale też nalistne, no musi w pewien sposób, jeżeli chodzi o tworzenie tej formulacji, na kompromis. Ona musi dobrze działać zarówno doglebowo, jak i nalistnie. Stąd, tak jak powiedziałeś, w wielu przypadkach dodatek zewnętrznych adiuwantów ma też uzasadnienie, Ale mimo wszystko ta zaleta dobrze sformułowanej mieszaniny fabrycznej uzupełnieniem synergizmów konkretnych substancji to też jest warte uwagi.
Idziemy w takim kierunku, że substancji doglebowych będzie coraz mniej albo będą stosowane w coraz niższych dawkach, więc też musimy nauczyć się stosowania tych substancji bardziej nalistnych i wkomponowania ich w takich układach, żeby to były układy nadal skuteczne. Więc to jest wyzwanie dla nas jako doradców, naukowców również, żeby dostarczać tej wiedzy, jak to zrobić, no bo faktycznie łatwo to już było, prawda? Duże dawki pendimetaliny czy innych substancji czynnych, izoproturonu, które były stosowane te dziesięć lat temu, to było proste, to było skuteczne, no ale tak już nie będzie, musimy postarać się trochę inaczej produkować i przede wszystkim inaczej ochronić. Dziękuję za tą wiedzę z dzisiejszego odcinka, za podzielenie się tym wszystkim i, i co? Jeżeli będą jakieś pytania w komentarzach, do których Was zachęcam, żeby pisać do pana profesora, do Łukasza w kontekście odchwaszczania zbóż, czy to pszenica, czy jęczmień, to śmiało piszcie. Ciebie proszę o to, żebyś tam spojrzał raz na jakiś czas, aby też od, od, odpisać. No, znani jesteście z tego, że zadajecie pytania bardzo szczegółowe, w szczególności jeżeli chodzi o stosowanie tych substancji czynnych, które są stosowane rzadziej, więc zachęcam do tego, żeby zostawić po sobie ślad w formie komentarza, no i żeby oglądać kanał e-pole. W nawiązaniu do tego, co powiedziałem na wstępie tego odcinka, osiemnastego października widzimy się pod Poznaniem w gminie Komorniki. Jednym z gości będzie doktor Jerzy Pruchnicki, czyli będziemy rozmawiać o próchnicy, będziemy rozmawiać o glebie, a wszystko to przy okazji zbioru kukurydzy marki Pionier. Więcej szczegółów w kolejnym odcinku, tam postaram się wskazać Wam więcej informacji, jak dojechać. Kto jest chętny, proszę piszcie na e myślnik pole małpa w p kropka p l. Prześlę jeszcze większe szczegóły, które ułatwią nam wspólne spotkanie się i, i wymianą wiedzy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!